Cześć, tutaj Elfik. Wydaje mi się, że tanie i dobre kredki to dla rysownika jest coś w rodzaju świętego Graala i wszyscy chcieliby je wreszcie odszukać. Mi ostatnio wpadł w ręce kolejny dobry zestaw szkolnych i taniutkich kredek i postanowiłam Wam dzisiaj o nich opowiedzieć. Jeżeli jesteście ciekawi, co to są za kredki i jakie mają intrygujące właściwości, bo mają, to zapraszam do oglądania. Nim przejdziemy do treści filmu, chciałabym jeszcze powiedzieć, że dziś w nocy upłynął termin nadsyłania prac na konkurs z kredkami Polychromos. E, przyszło kilkaset prac, dlatego ich przejrzenie i wybranie zwycięzcy i zmontowanie filmiku zajmie mi kilka dni, dlatego będę bardzo wdzięczna za cierpliwość. I jeszcze tym osobom, które nie zdążyły nadesłać pracy, chciałabym powiedzieć, żeby się nie martwiły, bo w tym filmiku także czeka na Was konkurs. Szczegóły na końcu. Okej, możemy już przejść do tematu filmu. Jak wiecie, posiadam aktualnie tak dużo kredek, że zdecydowanie nie potrzeba mi nowych. Moimi ulubionymi są oczywiście kredki Polychromos, ale jak wiadomo są to kredki bardzo drogie. Postanowiłam poszukać takich, które są tanie, ale nadal spełniają oczekiwania osoby zainteresowanej rysowaniem. Okazało się, że założenia te spełniły kredki Zamek. Mniejsze komplety można kupić już za kilkanaście złotych. Oczywiście wygląd kredek i opakowania nie jest rzeczą najważniejszą, ale w przypadku kredek Zamek nie sposób o tym nie wspomnieć. Kredki w kartonowym czerwonym pudełku są po prostu urzekające. Wielu z Was na pewno skojarzą się z kredkami używanymi w dzieciństwie. To jest takie bardzo subiektywne skojarzenie, ale wydaje mi się, że nawet drewienko pachnie w nich tak, jak to, które ja pamiętam z dawnych lat. E, nawiasem mówiąc, czy Wy też wąchacie kredki, czy to tylko ja tak mam? W każdym razie sądzę, że ze względu na zapach i design Zamek oczarują głównie dorosłych widzów mojego kanału, bo naprawdę używanie ich może być wzruszające. Kredki są z półki szkolnej, ale jak to bywa u Faber Castell, jakość jest szalenie dobra. Kolory są bardzo intensywne, a z tyłu pudełka znajduje się wzornik, który bardzo ułatwia pracę. Ale to, co tak naprawdę wyróżnia te kredki, to ich hmm, kremowość. Nie mam pojęcia, jak to nazwać, ale chodzi o to, że rysik bardzo gładko sunie po kartce, nawet takiej bardzo fakturowanej. Bez takiego nieprzyjemnego szurania. Dziś pracowałam na papierze do akwareli o mocnej fakturze, a i tak kolory bardzo dobrze się ze sobą łączyły. Co więcej, można nakładać wiele warstw i bardzo mocno pogłębiać odcienie. Takiej cechy raczej nie spotyka się w tańszych kredkach. Warto jeszcze zaznaczyć, że doskonale zadziałały z blenderem. Na samym końcu pokażę Wam różnicę pomiędzy warstwą niezblendowaną i warstwą po użyciu blendera. No dobrze, myślę, że jeszcze najwyższy czas wspomnieć o temacie rysunku. Tym razem kopiowałam okładkę książki Spójrz na mnie, którą ostatnio czytałam. Zauważyłam, że ma ona bardzo dobre opinie na portalu Lubimy Czytać, dlatego postanowiłam dołączyć ją do zestawu nagród, które będą do wygrania w konkursie. Chyba jest nawet na piątym miejscu w rankingu Lubimy Czytać, o ile dobrze kojarzę, więc myślę, że może Wam się spodobać. Okej, a gotowy rysunek wygląda tak.
Okej, a teraz czas na obiecany konkurs. Tym razem do zgarnięcia będzie pięć paczek zawierających różne interesujące rzeczy. Oprócz tego, że będą tam jakieś nagrody niespodzianki, na pewno znajdzie się tam oczywiście zestaw kredek Zamek, o których mówiłam w dzisiejszym filmiku. Dodatkowo książka, o której wspominałam przed chwilą, a także kredka Eberhard Faber, ponieważ zauważyłam pod poprzednim filmem, że bardzo Wam się spodobała. Nie wiem, czy wiecie, ale Eberhard Faber to jest marka należąca do Faber Castell. W ofercie znajdują się między innymi e, markery do tatuażu, kreda, e, farbki do twarzy i różne inne ciekawe rzeczy. W opisie oczywiście Wam podrzucę linki do wszystkich fajniejszych rzeczy. Okej, ale co zrobić, żeby wygrać? Aby mieć szansę wygrania zestawu nagród, należy w komentarzu pod tym filmem umieścić odpowiedź na pytanie. Gdybym miał kredkę tęczową, co bym nią narysował? Na Wasze odpowiedzi czekam do dziesiątego grudnia włącznie, a jedenastego grudnia podam Wam pięć osób, których komentarze podobały mi się najbardziej. I zrobię to oczywiście w komentarzu do tego filmu. Osoby, których, e, które zwyciężyły, zostaną poproszone o przesłanie mi swoich adresów, żebym mogła przesłać im nagrody. Okej, no i w tym filmiku to już wszystko. Jeżeli lubicie elfy, albo rysowanie, albo mnie, to subskrybujcie kanał, lajkujcie fanpage, piszcie komentarze i dawajcie łapki w górę. Cześć! Aha, i zachęcam Was jeszcze do tego, żebyście sprawdzali opisy moich filmów, ponieważ często publikuję tam linki do dodatkowych materiałów dotyczących rysowania i innych ciekawych rzeczy. No. Okej, trzymajcie się, cześć!
Can't take it anymore. What am I living for? Make it go away. I just can't take it. Can't take it anymore. And I